Cześć! Niedawno na moim kanale ukazał się odcinek LEGO Wspominek, w którym wspominaliśmy sobie serię LEGO Chima. Dziś natomiast mam dla Was kolejny film związany z Chimą, mianowicie recenzję jednego z zestawów z tej serii. Konkretniej 70103 Skalne Kręgle. Jak widzicie, zestaw jest oryginalnie zapakowany, a pochodzi on z roku 2013, także ma już 10 lat. No i zdecydowanie moment jego otwarcia będzie potężnym momentem, gdyż no, nie co dzień zdarza się człowiekowi otwierać 10-letni oryginalnie zapakowany zestaw. Zestaw ten jest speedorem, czyli takim oto niewielkim pojazdem, który napędzany jest za pomocą takiego oto elementu jak ten, który tutaj widzicie, i następnie mamy związane z nim jakieś wyzwanie. Tak jak na przykład tutaj mamy tym speedorem wjechać w takie oto elementy skał. No, speedory to była, można powiedzieć, taki charakterystyczny dla Chimy element. Ja posiadam w swojej kolekcji jednego. Konkretnie takiego z krukiem, teraz zapewne Wam się wyświetla na ekranie. Speedory, jak widzicie, nie były pakowane w klasyczne legowe pudełka, tylko w takie oto częściowo plastikowe, częściowo kartonowe blistery. No i ja, tak jak już mówiłem, mam jednego Speedora w swojej kolekcji, aczkolwiek jego zakupiłem w roku 2013, kiedy zestawy z Chimy były jeszcze w regularnej sprzedaży. I to był właśnie ostatni moment, kiedy tego typu pudełko otwierałem, także no teraz mam okazję robić to drugi raz w życiu po 10 latach, więc no zdecydowanie moment otwarcia tego zestawu to jest no dla mnie naprawdę niesamowita chwila, że po 10 latach znowu tego typu pudełko otwieram. Tutaj mamy jeszcze przedstawione, że jeśli zakupimy sobie inne zestawy, to możemy jakby je połączyć i stworzyć taki jeden długi tor dla speedorów. Całkiem fajna opcja, jest tutaj m.in. ten set, który ja posiadam. Także co, no chyba nie będziemy już dłużej przedłużać i otworzymy sobie ten zestaw. Tutaj jak widzicie mamy takie miejsce właśnie przeznaczone na otworzenie, chociaż postaram się tutaj być jak najbardziej delikatny, żeby zbytnio tego pudełka nie uszkodzić. Co prawda nie będzie mi ono później do niczego potrzebne, ale no jednak sam fakt, że jest to 10-letni zestaw, no sprawia, że tutaj nie chcę jakoś tak bardzo, w taki bardzo barbarzyński sposób tego pudełka otwierać. Także ja sobie teraz ten zestaw zbuduję. Nie zajmie to jakoś specjalnie długo, gdyż no jakoś bardzo dużo budowania wcale tutaj nie ma. Tak prezentuje się zestaw po zbudowaniu. Zaczniemy od, można powiedzieć, głównej atrakcji tego zestawu, czyli Speedora. Jest to taki oto niewielki pojazd. Z tyłu znajdują się takie jakby kolce, które zapewne tutaj służą jako jakiś dodatkowy element służący do walki. Aczkolwiek no, główna część tego Speedora to są właściwie dwa elementy, czyli ta oto nakładka oraz tutaj część z kołem na środku.
Jeżeli chodzi o tą nakładkę, no to ma ona kształt paszczy krokodyla. Widzimy tutaj na niej również różnego rodzaju nadruki przedstawiające jakąś zbroję, oko oraz zęby. Całkiem fajnie się to prezentuje. No i oczywiście możemy na tym Speedorze posadzić Crominusa. Robimy to w ten oto sposób i następnie nakładamy tą nakładkę. Nasz Speedor możemy oczywiście napędzić. Robimy to mianowicie za pomocą tego oto elementu. Wygląda to tak, że umieszczamy go tutaj. No i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście w moim przypadku tutaj niestety ten Speedor wbił się prosto w ścianę. Konstrukcja, jaką dostajemy w tym zestawie, jest dość prosta, no w końcu jej główną funkcją jest zabawa Speedorem. A tutaj nie chodzi o to, żeby ona jakokolwiek dobrze wyglądała, tylko no przede wszystkim o ten element bawialny. Więc mamy tutaj taką oto skocznię, która służy właśnie do tego, żebyśmy sobie na niej rozpędzili Speedor i wtedy on może w te elementy głazów wpaść. To jest po prostu jeden duży element. Natomiast jeżeli chodzi o tą konstrukcję, no to przedstawia ona właśnie te głazy, które są na sobie ustawione. Konkretnie mamy tutaj aż 5 takich oto głazów. No i to są bardzo fajne elementy, które zdecydowanie mogą się gdzieś przydać. Poza tym no to na bokach mamy takie oto białe kolce, które zapewne mają przypominać zęby krokodyla. No i to w sumie tyle, no nie ma tutaj zbyt wiele do omawiania. Tak jak mówię, bardzo prosta konstrukcja, która no podstawową jej funkcją jest to, żebyśmy się tutaj mogli pobawić tym Speedorem. Poza tym otrzymujemy tutaj jeszcze 6 kryształów chi oraz jedną taką dużą niebieską kulę, która zapewne ma tutaj robić za taki duży kryształ chi. Przejdźmy teraz do minifigurki Crominusa. Pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy, to zapewne ta bardzo fajna, czerwona, podniszczona pelerynka. Tutaj z takimi oto dziurami oraz poszarpana na końcu. Bardzo fajnie ona wygląda. Jest oczywiście to nakrycie głowy, które miały wszystkie figurki z Chimy. Aczkolwiek Crominus różni się tym, że no, to nakrycie głowy to nie jest taka zwykła paszcza krokodyla, tylko poza nią mamy tutaj jeszcze taką oto złotą koronę, jakby nałożoną tutaj, która również naprawdę świetnie wygląda. Jeżeli chodzi o główkę, no to mamy dwa wyrazy twarzy. Właściwie oba takie, no, dosyć zdenerwowane, bym powiedział. Na pewno fajnie wyglądają takie krzaczaste brwi. Poza tym jest tutaj oczywiście ten element zbroi, który miało większość minifigurek z Chimy. No a jeżeli chodzi o nadruki na torsie i na nóżkach, no to widzimy tutaj jakąś taką czerwoną szatę.
Na pleckach również i widzimy tutaj taki jakby logo przedstawiające paszczę krokodyla. Też naprawdę nieźle to wygląda. W zestawie tym otrzymujemy jeszcze dwie bronie, w które możemy wyposażyć Crominusa. Pierwsza to taka oto maczuga na łańcuchu. Ten element kiedyś dość często występował właśnie w seriach typu Chima czy Ninjago. Natomiast druga broń jest moim zdaniem dużo ciekawsza. Jest to mianowicie taki oto złoty miecz zakończony jeszcze takim czerwonym kryształem. Ten tutaj element miecza, on wprowadzony został właśnie w Chimie i mnie osobiście bardzo się on podoba. No spójrzcie, jak to prześwietnie wygląda. Zdecydowanie można ten element jakoś fajnie wykorzystać. W zestawie mamy również jeden, można powiedzieć, nieklockowy element. Są to mianowicie karty, które były dostępne w każdym zestawie ze Speedorem. No i spójrzmy, jak one się prezentują. Trzeba przyznać, że te artworki, które tutaj widzimy, są naprawdę całkiem ładne. No dobra, także teraz zróbmy to, do czego ten zestaw tak naprawdę został stworzony, czyli rozpędźmy Speedor, wjedźmy nim na tą skocznię i następnie uderzmy w te właśnie skalne kręgle, jak sama nazwa zestawu mówi. Instrukcja nam pokazuje, że możemy w jednym z tych głazów umieścić tą oto kulę, ale wydaje mi się, że też nie jest to wcale konieczne, możemy się również i bez tego obejść. Także co, rozpędźmy może ten Speedor i zobaczmy, czy mi się uda. Zapewne nie jest to wcale takie proste, ale zobaczymy, jak mi pójdzie. No cóż, niestety nie wyszło, ale spróbujmy jeszcze raz. No, teraz prawie się udało, aczkolwiek niestety żaden z tych głazów nie został strącony. No dobra, ja się niestety na razie chyba poddaję. Udało mi się co prawda raz trafić, jak widzieliście na nagraniu, ale niestety żaden z tych głazów nie spadł. Wydaje mi się, że małym problemem tutaj jest to, że ta skocznia trochę średnio działa. W tym innym zestawie ze Speedorem, którym ja miałem, ta skocznia była zupełnie inna. Była ona przede wszystkim zbudowana z kilku elementów, nie z jednego. I tam wydaje mi się, że ona dużo lepiej działała, była bardziej stabilna, łatwiej było Speedorowi pod nią podjechać. Tutaj wydaje mi się, że jak ten Speedor próbuje na nią podjechać, to ona często gdzieś tam nie tyle Speedor pod nią podjeżdża, co bardziej ją uderza i przez to ona się gdzieś tam przemieszcza. Także wydaje mi się, że ta skocznia, którą miałem w tym innym zestawie, dużo lepiej działała. Ale poza tym, no cóż, gdyby nie to, no to uważam, że sam pomysł jakby tej gry jest naprawdę fajny, że uderzamy sobie właśnie Speedorem w te głazy i one później spadają. To jest, no oczywiście mnie już to jakby średnio interesuje, bo jednak tego typu funkcje bawialne to jest raczej coś przeznaczone dla dzieci. Także nie jest to zdecydowanie zestaw dla mnie, jest to definitywnie coś przeznaczonego bardziej dla dzieci. Jest to taki zestaw typowo pod zabawę, aczkolwiek no nie mogę powiedzieć, że był to zestaw zły, ponieważ otrzymujemy tutaj świetną minifigurkę, sporo przydatnych elementów, jak na przykład te głazy, jak na przykład te kryształy chi.
No i ogólnie jest to jak najbardziej dobry zestaw, tylko tak jak mówię, nie do końca dla mnie, ale mimo wszystko cieszę się, że mam w swojej kolekcji kolejnego Speedora. Także to było na tyle w tej recenzji. No, było to dla mnie na pewno ciekawe przeżycie otwierać po 10 latach zestaw z serii, która no, ma pewne specjalne miejsce w moim serduszku, gdyż no, jest to duża część mojego dzieciństwa i mam z nią sporo bardzo dobrych wspomnień, także miło było wrócić do tych czasów, trochę powspominać i właśnie zrecenzować sobie ten oto archiwalny zestaw. Także to było na tyle, trzymajcie się, cześć!